W ręce uczniów szkoły podstawowej nr 5 w Lęborku trafiło blisko 100 nowoczesnych laptopów. Wszystko to za sprawą wdrażania przez dyrekcję placówki rządowego programu Cyfrowa Szkoła.
Uczestniczyliśmy w rządowym programie Cyfrowa Szkoła, napisaliśmy wniosek i udało się, zostaliśmy wylosowani do tego programu i przetargi trzeba było zorganizować. Odbywały się one dość długo, no bo pewne rzeczy nie wychodziły, ale wszystko zakończyło się pomyślnie.
Zarazem nauczyciele, jak i uczniowie otrzymali na wyposażenie nowoczesnego laptopa.
Nauczyciele uczący w klasach czwartych, jest ich 16, otrzymali każdy z tych nauczycieli nowy laptop, nowy komputer. Oprócz tego w klasach czwartych uczy się 70 osób i te wszystkie dzieci otrzymały po laptopie.
Głównym celem cyfrowej szkoły jest rozwijanie kompetencji uczniów i nauczycieli w zakresie stosowania nowoczesnych technologii informacyjno-komunikacyjnych, bo należy iść z duchem czasu i nie bać się nowego.
Musimy nie oglądać się za siebie. Nauka idzie bardzo mocno do przodu, technika idzie bardzo mocno do przodu. Chcemy dać dzieciom najwięcej wiedzy, ile się tylko da. One są bardzo chłonne, one czerpią wszelkie informacje również z internetu, ale mamy na uwadze i to, że nie tylko za pomocą internetu, nie zapominamy o książkach, o podręcznikach, bo bez tego ani rusz. Tak uważam. Natomiast za pomocą internetu mogą znaleźć to, co jest im bardzo potrzebne, a więc szukanie informacji to jest jedna, czy poszukiwanie wiedzy jest to jedna rzecz, która pomoże być znaleziona za pomocą komputera.
W związku z wprowadzoną innowacyjnością w placówce całe grono pedagogiczne odbyło specjalne szkolenie pod nazwą e-nauczanie.
Cała Rada Pedagogiczna szkolenie na temat e-nauczania. Są w klasach przygotowane w niektórych pomieszczeniach tablice interaktywne i za pomocą e-nauczania również będziemy, dzisiaj dzieci dostają również wejścia do tego programu e-nauczanie i będziemy na pewno z tego korzystać, aczkolwiek, tak jak wcześniej powiedziałam, nie tylko to jest naszym celem. To jest jedna z metod, która pozwoli na szersze poszukiwanie wiedzy za pomocą również komputera.
Wykorzystanie laptopów na zajęciach będzie zależało od pedagoga i formy poprowadzenia danego przedmiotu w danym dniu. Ci najbardziej zainteresowani, czyli uczniowie, bardzo pozytywnie podeszli do wprowadzenia programu rządowego i nowego sposobu prowadzenia zajęć lekcyjnych.
Dla mnie uważam, że bardzo ciekawy to był ten pomysł, że z tymi komputerami, bo to jest bardzo ciekawe i fajne takie, że inne szkoły tego nie mają, a nasza akurat będzie miała.
Bardzo mi się podoba, bo lekcje będą nowocześniejsze i ciekawsze.
Jest to bardzo fajny pomysł, ponieważ lekcje Lekcje będzie łatwiej odrabiać.
Sądzę, że będą ciekawsze po prostu, bardziej takie fantastyczne. Takie.
A dlaczego fantastyczne?
Takie po prostu będzie takie bardziej wirtualnie, tak po prostu. Ciekawie bardzo będzie.
Moim zdaniem ten pomysł był bardzo ciekawy, dobry, ponieważ dzieci będą mogły rozwijać się trochę bardziej niż z książkami.
Szkoła Podstawowa nr 5 w Lęborku jest jedną z 400 placówek na ponad 14 tysięcy szkół podstawowych w całym kraju, w którym podjęto projekt cyfrowej szkoły. W spotkaniu otwierającym program wzięli udział włodarze miasta, burmistrz i przewodniczący Rady Miasta, którzy wręczyli laptopy uczniom klas czwartych. Do sukcesu szkoły przyczynili się sami nauczyciele, którzy koordynują cały proces od złożenia wniosku po zorganizowanie uroczystości otwierającej program.